Tu Hasae
I Ardis
I czak.
z Rectiv 13 i właśnie jesteśmy w Warszawie na...
I
Powiedz dalej.
jesteśmy w Warszawie, bo <laughs> jesteśmy tacy osób, że tu jesteśmy, a z tego domu wyrosło drzewo.
I to drzewo symbolizuje to, że dopiero za 10 godzin mamy zjazd youtuberów i musimy się błąkać po Warszawie cały ten czas.
Piękne drzewo znowu.
Fantastycznie.
W nocy.
Fantastycznie.
A jest tramwaj, tramwajem pojedziemy.
Fantastycznie.
Chodźmy pojechać tramwajem.
Nie stać nas ten tramwaj.
Nas nie stać na tramwaj.
Nie stać nas ten tramwaj, dlatego mamy za mało wyświetleń. Klikajcie, lubię to. Na to YouTube się nie klika, lubię to chyba, nie? Nie.
Fajne.
Nie, kciuka w górę. <laughs> Ale dobra, idziemy.
Aha, no.
I właśnie idziemy dalej, przed nami jakieś kolejne... Ile? 6 km?
No nie wiem, coś nagrywałeś przed chwilą, 50 metrów przeszliśmy.
3 km! Przeszliśmy 50 metrów i stwierdziłem, że w Warszawie są chodniki. Ardisie, powiedz ty mi, <laughs> jaką odległość przeszliśmy?
Nie wiem, zaraz ci powiem. Przeszliśmy kilometr, a musimy przyjść jeszcze 4.
Czyli mamy dobry wynik.
Mamy 3,5 kilometra do zakrętu.
No, czyli mamy dobry wynik i właśnie... <laughs> Właśnie przyszliśmy kawałek dalej i mamy kolejny trailer do nowego filmu. Masz!
Masz
Dziś!
fryzurę.
Fryzurę! Volume 2!
I słuchajcie, ostatnio podchodzę sobie do bankomatu, wkładam sobie kartę tak jak należy, tylko że tak, okulary, czarna torba, wszystko tego. Spieszyłem się, bo miałem 3 minuty do pociągu. I co kurwa? Patrzy na mnie, dwie osoby są przede mną w kolejce, ja podchodzę sobie wielką torbą, podchodzę, myślę, kurde, chcę podjebać, bo automat chyba, no nie wiem, wiesz, ukraść czy coś, nie? Odeszli 20 metrów i stoją, i czekają, nie? I myślą, co ja zrobię teraz, nie? Pamiętam PIN, wypas.
A, to już koniec historii?
<laughs> Tak!
<laughs> To już tyle.
Ty! Ej, w ogóle, kojarzysz taki kanał, Rectiv 13?
No, kojarzę Rectiv 13, dobra rzecz, nie?
No, a widziałeś ten parodię Rebeki Black, widziałeś?
Słyszałeś tego? W ogóle widziałem? Widziałem.
Takie tam, ma 56 tysięcy wyświetleń ma, słuchaj.
Dobra rzecz, widziałeś teleportację? 50 metrów?
Widziałem teleportację, ale słuchaj, ale Rectiv 13 jest fajny kanał, świetny, nie?
Oż kurde, nie? Pewnie, że świetny.
Ty, a czytałeś ich vloga?
Słuchaj, Rectiv.
<laughs> A oglądałeś ich vloga? Bo oni mieli do Warszawy jechać. No, mieli jechać do Warszawy, fajna sprawa.
Poważnie? O, żeż ty.
No, Rectiv 13, weź to.
Yeah! Rectiv 13, nie?
Rectiv 13 generalnie, a słyszałeś o parodii Rebeki Black?
Słyszałem, a w ogóle widziałeś tą teleportację 50 metrów?
Widziałem teleportację, czemu ona ma tak mało wyświetleń?
A słyszeliście o Rebece Black?
O, a widziałeś tą parodię polską?
Ty, a wiesz, że Rectiv 13 to zrobił?
Rectiv 13?
Nie.
Tak, poważnie, poważnie.
Nie. Naprawdę? A dlaczego teleportacja ma tak mało metrów? To jest tak fajne. Przecież to jest teleportacja na 50 metrów.
I metry.
I metry. Słuchaj, ale ej, ej, cii, cii. A widziałeś parodię Rebeki Black? Polską? Pierwszą polską parodię?
Ty wiesz, że Rectiv 13 to zrobił?
Tak? A widziałeś
Nie.
Poważnie, poważnie. A ty widziałeś teleportację 50 metrów?
nawet teleportacja, czekaj, tam że się teleportowali do 50 metrów?
No. No, dokładnie.
A to jest to, ale z Rectiv 13, tak?
No, z Rectiv 13.
<laughs> Dobra, mamy
Nie działają wasze tańce dziwne, bo żadnych samic nie ma w pobliżu.
Gdzie jest Lipka?
Tamtą stronę. Witam serdecznie Was wszystkich. Właśnie jesteśmy na degustacji nowego produktu. Oto właśnie nasz patronat.
Dzień dobry, witam Państwa. Ja dzisiaj się spotkałem z Państwem, żeby zademonstrować nasz najnowszy produkt. Proszę bardzo. Oto jest, ja przepraszam bardzo. Oto ja proszę bardzo, ja się dopiero uczę.
Ja rozumiem, stres, tak, to wszystko.
Tak, ja was tak bardzo przepraszam.
Spokojnie, byliśmy tam.
Dobrze. To przepraszam, ja odmucham. Naszym nowym produktem jest bułka w sreberku. Proszę bardzo, ja zapraszam na darmową degustację. Po darmowej degustacji będzie pan musiał kupić tą bułeczkę za 33 zł, ale to jest tylko 33 zł, bo razem to wychodzi ile?
Dzięki.
Mniej niż 15 zł na jedną bułeczkę. Proszę bardzo.
Aha.
Dla <laughs> pana Żula. Przepraszam,
Chlebek.
jeżeli państwo nie mają na przykład gotówki, to nie ma żadnego problemu. Możemy to załatwić sprawę karty kredytową. Proszę bardzo, proszę wbić PIN. A przepraszam, ja wyciągnąłem trzecią bułeczkę. To już będzie 70 zł. Ja przepraszam bardzo, proszę wbić PIN. O Jezus Maria, to jest woda.
Proszę mi powiedzieć, proszę,
To jest najlepsza woda, sponsor, to jest najlepsza woda, jaką można dostać, czyli woda Rectiv 13.
ja mam bardzo ważne pytanie.
Słucham pana.
A ile za chlebek?
O, masz chleb, masz chleb.
Proszę pana. O, proszę, nie, proszę pana, panie Żulu, proszę pana. Proszę nie przerywać prezentacji, dobrze, dobrze, proszę.
Ile za to chlebek?
Czy ma pan kartę, przepraszam, czy ma pan kartę kredytową? Jeżeli ma pan kartę kredytową, mogę dać panu za darmo <laughs> ten woreczek.
A ile za chlebek?
Proszę, proszę bardzo, proszę bardzo. I wie pan, co zrobię teraz? Zobaczy pan. Woreczek wielofunkcyjny. Chlebek, woreczek. Proszę bardzo, zobaczcie prezentację. Proszę, to dla pana, to w ramach prezentacji, proszę. Bo nasza firma Bułeczka SA prowadzi teraz ankietę rekrutacyjną dla nowych pracowników, którzy będą takie demonstracje przeprowadzać. Czy jest pan może zainteresowany taką pracą? Ja przepraszam pana, że ja pana troszeczkę zaniedbuję, ale pan sobie spróbuje. <laughs> Proszę pana, ale bułeczki... Pan już polizał, proszę bardzo, teraz, bo proszę teraz wbić PIN, musi pan mi teraz za te bułeczki zapłacić. Przepraszam pana, że pan nie ten, ale panie Żulu, proszę wbić PIN. <laughs> Czyli rozumiem, że...
Ciekawy towar. Myślę, że skorzystam. Mam nadzieję, że się dogadamy o cenę, tak? Zniżka jakaś będzie? Hurtowo, hurtowo.
Dobrze, czyli rozumiem, że jest pan zainteresowany.
4 4 minus 1 plus 2 gratis.
Dobrze, to dostanie, panie Żulu, proszę oddać woreczek.
Proszę, to jest moja prezentacja, niech pan się przez... Proszę pana, dobrze, w takim razie zróbmy tak. Za te trzy bułeczki, raz, dwa, trzy, nie, dziękuję, nie jestem głodny. Za te trzy bułeczki dostanie, zapłaci pan za nie 70 zł normalnie, ale ja dorzucę ten darmowy woreczek i dzięki temu te wszystkie trzy bułeczki w tym woreczku, ja zademonstruję, proszę bardzo, czyli trzy bułeczki to 70 zł, prawda? Plus woreczek to 180 zł, plus robocizna, <laughs> proszę panie Żulu, proszę przestać. Plus robocizna, ja postawię, proszę bardzo, sponsor. W takim razie za ten cały zestaw trzech bułeczek to będzie specjalnie dla pana. Ja, szefa nie ma, to ja teraz to tak powiem, po cichutku, 99 zł i 80 groszy. Żul gratis. Proszę bardzo. Jest pan zainteresowany?
Brzmi całkiem.
Nie całkiem, dobrze. Dobrze. To ja proszę pana.
Czy ty mnie kurde czasem nie okantowałeś?
Proszę pana. Proszę pana, ja panu nie mogę kłamać. Proszę pana, ja panu nie mogę wciskać kitu, bo mnie wyrzucą. Panie Żulu! <laughs> Panie Żulu, gdzie? Panie Żulu. Dzwonię po straż. Panie Żulu, dzwonię po straż.
Oh yeah. Oh, you touch my shalala.
To chcesz czy nie? To chcesz, masz kasę? To co panowie?
Dobra, to jest nasz <laughs> to jest nasz deser.
To był nasz deser.
Ej, co to jest?
Panowie, nie ruszaj towaru, kurwa, gdzie są pieniądze? Chce pan chcecie powąchać jakie...
A przy okazji chciałem powiedzieć, że my jesteśmy gdzieś na środku, na samym środku nie wiadomo czego, więc jest ciekawie.
Koło tej. Google ma wszystko, nawet cukierki.
<laughs> Cukierki Google.
Uwaga, uwaga, specjalnie dla Państwa pokaz w wykonaniu. Tu, tu, tu.
Aha.
Bardzo dziękujemy Hasae i Czakowi za ten pokaz.
A teraz wiesz, gdzie jest strip club?
A my jesteśmy gdzieś pod jakimś fajnym budynkiem.
Politechnika, chamie.
Warszawa, miasto, które nie śpi. Wybraliśmy się dzisiaj z naszą kamerą, aby poobserwować życie ludzkie. Z naszą ukrytą kamerą zaobserwowaliśmy dziwne zjawisko wśród niektórych osobników pod Pałacem Kultury.
Pum, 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 pum. Co? Dobra, jeszcze raz. 3, 2, 1, go. Pum, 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 pum,
Nie wiemy dokładnie, czemuż to służyć mają te oto tańce godowe. Jak widać, tym osobnikom chyba nie wychodzi, gdyż w pobliżu nie ma żadnych samic.
Z Zygmuntem.
Cześć, siema Zygmunt. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Warszawę, to jesteśmy mile zaskoczeni, bo Warszawa zawsze kojarzyła się z bucami, z gościami w bejcach i którzy nie gadają generalnie z ludźmi. A tutaj spotkaliśmy już trzy osoby, które były tak fantastycznie miłe. Chodzi o przystanki, chodzi o... Ja na przykład ktoś mi powiedział na zdrowie, tak? Nawet w Gdańsku tego nie świadczyłem, żebym kichnął i ktoś mi powiedział na zdrowie, ktoś totalnie obcy.
A te dosłownie.
Super, super sprawa, super sprawa, jestem mile zaskoczony.
Pierwszy słyszę.
Bardzo fajne, bardzo fajnie. Tutaj w ogóle gdzieś dookoła chodzi łuki, puchałkę, grają sobie tam na instrumentach. Polecam generalnie plac pod kolumną Zygmunta.